Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dziś chciałam Wam opowiedzieć o takim fajnym produkcie, o czerwonym żeńszeniu koreańskiej firmy Atomy. O czym będziemy mówić, to Wam jeszcze pokażę. Zaraz, chwilka, moment, udostępnię Wam swój ekran, abyśmy doskonale wiedzieli, o czym rozmawiamy. Dajcie mi momencik i ja już zaczynam. Więc tak, zaczynaliśmy od czerwonego żeńszenia. Co to jest czerwony żeńszeń? Jak to wszystko wygląda? Jak jest produkowany i na co czerwony żeńszeń nam pomaga? To zaraz się dowiecie. Czerwony żeńszeń, ten od firmy Atomy, jest właśnie w takim fajnym opakowaniu. W środku mamy dwa takie pudełeczka. W każdym z tych pudełeczek jest 30 bardzo fajnych tego typu saszetek. W każdej z tych saszetek mamy 1 gram tego cudownego preparatu. Co dalej? Koreański czerwony żeńszeń jest u nas w formie granulatu. To są takie maluteńkie brązowe kuleczki, które łatwo, szybko, świetnie rozpuszczają się praktycznie wszędzie. Naturalne wsparcie, odporność, energia zamknięte właśnie w takich wygodnych saszetkach, czyli możecie zabrać sobie te saszetki praktycznie wszędzie ze sobą. Dziś przyjrzyjmy się bliżej, dlaczego ten produkt jest tak ceniony na całym świecie, dlaczego cenią go tradycyjni zielarze, jak i współcześni specjaliści od zdrowia. Atomy wyprodukowało czerwony żeńszeń, który jest 100% z czerwonego żeńszenia najwyższej jakości. Jest to wygodna formuła w formie granulatu, o którym już wcześniej wspomniałam. Oczywiście do spożycia bez wody. Ja osobiście no niekoniecznie. Ja nie lubię tego posmaku żeńszenia. Dla mnie musi być on rozpuszczony w wodzie. Ewentualnie wsypuję bezpośrednio granulki do ust i popijam dużą ilością wody. Natomiast słyszałam, że ludzie robią z tym preparatem mrożoną kawę, wsypują do soków. Także tutaj jest bardzo duża dowolność i można, jeśli ktoś nie lubi tego posmaku, całkiem spokojnie można go zabić, że tak powiem, dodatkowymi płynami. Produkt jest bez żadnych dodatków i bez żadnych wypełniaczy. Jest to codzienne wsparcie dla organizmu, szczególnie oczywiście w okresie stresu i osłabienia. To jest bardzo niezwykły suplement. To jest ekstrakt, który zawiera skondensowaną moc, czyli bardzo, bardzo, bardzo dużo żeńszenia znanego i wykorzystywanego od wielu, wielu lat. Dlaczego właśnie czerwony żeńszeń? Bo wspiera naturalną odporność, co już wcześniej powiedziałam, czyli pobudza system immunologiczny do działania. Daje energię i witalność bez kofeiny, bez sztucznych pobudzaczy, bez żadnych Red Bulli. Ja osobiście zrezygnowałam z kawy, odkąd biorę czerwony żeńszeń. Pomaga koncentracji i wspiera pamięć, idealnie dla osób pracujących umysłowo. Jest wsparciem w odporności na stres. Jako adaptogen łagodzi skutki zmęczenia psychicznego. I dla Was tutaj ciekawostka, czerwony żeńszeń powstaje przez specjalne gotowanie i suszenie świeżego żeńszenia. Ten proces nadaje mu wyjątkowe właściwości. Jak wcześniej wspomniałam, wysoka zawartość aktywnych składników ginsenozydów. Ja później objaśnię troszkę mocniej te ginsenozydy. 100% ekstraktu z żeńszenia to też już wcześniej mówiłam, żadnych dodatków i żadnych kompromisów. Saszetki idealne do torebki, do plecaka, w podróży, na biwaku, no wszędzie, dosłownie wszędzie, gdzie potrzebujemy. Tradycja i nowoczesność, ekstrakcja zgodna z najnowszymi technologiami, to jest bardzo ważne. Ginsenozydy to składniki bioaktywne odpowiedzialne za większość korzyści zdrowotnych, czyli tutaj to są te nasze właśnie ginsenozydy, gdzie w tym preparacie jest bardzo duża zawartość. I tu objaśniam, co to są te ginsenozydy. To najcenniejsze składniki aktywne w żeńszeniu. To one sprawiają, że ta roślina właśnie Ma działania zdrowotne. Można powiedzieć, że działają jak naturalny adaptogen, czyli pomagają organizmowi radzić sobie ze stresem, ale nie tylko. Wspierają odporność, koncentrację, regenerację, mają działanie przeciwzapalne i antyoksydacyjne, czyli chronią komórki przed starzeniem się i przed stresem. Tutaj w tej właśnie saszeteczce w jednym gramie mamy 20 mg ginsenozydów. To bardzo wysoka zawartość. Jak powstaje ten produkt krok po kroku? Nie jest to zwykły korzeń żeńszenia wrzucony do kapsułki i po prostu sobie jest. Koreański żeńszeń rośnie 6 lat. Jest zbierany w odpowiednim momencie. Wychwytywany jest ten odpowiedni moment, wtedy żeńszeń jest zrywany i przerabiany. Suszymy go na parze. To jest tak zwany proces fermentacji parowej. Później następuje ekstrakcja z rośliny, pozyskiwany jest najcenniejszy koncentrat, czyli wyciągamy z rośliny to, co jest najważniejsze. Proszek jest rozdrabniany do bardzo drobnej formy, dzięki czemu łatwiej się wchłania, szybciej rozpuszcza w ustach i nie trzeba popijać wodą. Tu oczywiście, jak ja wcześniej już wspomniałam, to wszystko jest w kwestii gustu. Ja pamiętam, jak moja babcia powtarzała, że nie musi smakować, ważne, żeby działało. Formowanie kuleczek tego granulatu to jest patentowana technologia właśnie firmy Atomy. Pozwala zamknąć wszystkie formy, wszystko w formie lekkiej, poręcznej kuleczki. Ja nie będę tutaj otwierała, nie będę Wam pokazywała, jak to wygląda. To są takie mikro kuleczki, które po prostu szybciutko się rozpuszczają. One się bardzo szybko rozpuszczają w ustach, w wodzie, także praktycznie bez żadnych problemów. Czym ten produkt różni się od innych produktów? Bo każdy mógłby powiedzieć, no czerwony żeńszeń, no czerwony żeńszeń, mamy tego bardzo dużo. Natomiast większość produktów z żeńszeniem ma niską zawartość tych ginsenozydów.
Zawiera mieszanki z innymi ziołami lub wypełniaczami i trudniej się wchłania. Na przykład kapsułki w jelitach nie rozpuszczają się dobrze, u nas rozpuszczają się już praktycznie na języku. Tutaj mamy 100% czerwonego żeńszenia, 97% to skondensowany ekstrakt, czyli widzicie niewielka różnica. Czyli mamy praktycznie 100% tego czerwonego żeńszenia. Bardzo wysoka dawka ginsenozydów. Innowacyjna formuła granulek, które można zjeść bez popijania. Jak stosować zatem to cudo? Zalecane spożycie to 1-2 saszetki dziennie. Ja osobiście stosuję jedną saszetkę dziennie rano, dlatego że u mnie osobiście jest ta energia, jest ten power przez cały dzień. On wtedy wspomaga energię na cały dzień. Nie zalecałabym stosowania na wieczór. Można wsypać prosto do ust, tak już wcześniej mówiłam, bez potrzeby popijania. Produkt przeznaczony dla osób dorosłych. Natomiast, tak jak mówię, ma lekko gorzki, ziołowy smak. Mnie on osobiście nie odpowiada i ja osobiście muszę go popić. Także, ale tak jak mówię, nie ma to żadnego wpływu, bo można go rozmieszać, także tutaj nie traci on, że tak powiem, na wartości. Można, tak jak wcześniej mówiłam, niektórzy robią z tego mrożoną kawę, to znaczy z dodatkiem tego żeńszenia w mrożonej kawie. Można także wsypać do jogurtu, do ciepłej wody. Choć tak jak powiedziałam, nie jest to konieczne. Można to, jeżeli smak Wam odpowiada, można wsypać bezpośrednio. Dla kogo jest ten produkt? Słuchajcie, jest idealny dla osób narażonych na długotrwały stres. Czyli powiem Wam szczerze, praktycznie każdy z nas ma jakieś tam stresowe stany, ma jakieś tam swoje problemy w pracy, czy ma jakieś swoje wyzwania. Jest to bardzo dobry wspomagacz. Kobiety podczas menopauzy, równowaga hormonalna. Słuchajcie, genialny. Przez skromność powiem, że to nie jest mój, że tak powiem, punkt, <laughs> aczkolwiek oczywiście jak najbardziej wypróbowałam go właśnie dlatego, że weszłam w fazę menopauzalną i tutaj powiem Wam, zadziałał jak dla mnie rewelacyjny.
Oczywiście naturalne wsparcie po 40 roku życia, niekoniecznie tutaj związane z menopauzą, pracowników umysłowych i fizycznych, osoby po okresach osłabienia i rekonwalescencji. Także tu też jest bardzo ważny punkt. I oczywiście każdego, kto chce zadbać o zdrowie w sposób naturalny, od studentów, rodziców, aż po seniorów. Także tutaj mamy szeroki wachlarz. Jest to uniwersalny i wyjątkowy produkt. Oczywiście ja tutaj nie byłabym sobą, gdybym nie wygrzebała, bo jeżeli mamy wskazania i są tak cudowne, więc poszukałam przeciwwskazań. I tutaj przeciwwskazania, jest to naturalne wsparcie dla zdrowia. I tutaj nie ulega wątpliwości, natomiast warto pamiętać o kilku aspektach. Na pewno nie polecałabym go u dzieci i młodzieży. Na pewno nie jest wskazany dla kobiet w ciąży, karmiących. Radziłabym tutaj konsultację z lekarzem. Osoby z nadciśnieniem, problemem z sercem lub przyjmujące leki, na przykład przeciwzakrzepowe, powinny zaciągnąć porady lekarza. Nie łączymy tego z dużą ilością kofeiny, bo tak jak powiedziałam, jest to bardzo, bardzo mocny produkt i wtedy nasze pobudzenie sięgnęłoby zenitu. Co jest bardzo ważne, słuchajcie, nie wpływa negatywnie na antykoncepcję. Także tutaj kobiety właśnie powyżej 40, kobiety, które właśnie się zabezpieczają hormonalnie, antykoncepcyjnie, nie ma tutaj wpływu na obniżenie, że tak powiem, antykoncepcji. Jak w przypadku każdego suplementu obserwujmy swój organizm i oczywiście zdrowy rozsądek to jest podstawa. No i oczywiście troszeczkę badań. Ten żeńszeń był testowany na 1000 osobach przez pół roku i wszyscy potwierdzili, że jest bezpieczny. Już po 6 tygodniach osoby pod dużym stresem czuły się spokojniejsze i bardziej skoncentrowane. W jednej saszetce masz 20 mikrogram składników aktywnych, to naprawdę jest wysoka jakość. Tutaj mamy Tu jest certyfikat, który znalazłam na sklepie. To jest certyfikat patentowy. Chodzi tutaj o te właśnie, o patent na produkcję tych granulków, czyli tych granulatów z czerwonego żeńszenia. I tutaj mamy wyciągnięty certyfikat i oczywiście pozwoliłam sobie go przetłumaczyć, także możecie go również znaleźć na sklepie Atomy pod produktem. Tam również macie szerzej rozpisany ten produkt. Możecie dowiedzieć się dużo ciekawych rzeczy. To wszystko na ten temat, to wszystko na temat czerwonego żeńszenia. Ja bardzo dziękuję Wam wszystkim, że poświęciliście tą odrobinę czasu, aby się przekonać, czym jest ten czerwony żeńszeń od Atomy i jak to wygląda. Mam nadzieję, że odrobinkę przybliżyłam Wam, zaciekawiłam Was i zapraszam Was na kolejny nasz odcinek. Pozdrawiamy serdecznie, Edyta Lenik i we współpracy z Ewą Dubdą. Także dziękujemy serdecznie i zapraszamy na kolejne odcinki.